To tak jak kiedyś powiedziałem, przełóżcie to Państwo na aferę w Monie i zegarek za pięć tysięcy sto złotych, gdzie kwalifikacja czynu jest od dwóch do dziesięciu lat. Jak można to wszystko porównywać? Nie wiem. Jak w zakłamanym państwie żyjemy, kiedy się mówi tak dużo na temat człowieka, jego dobra, dbałości, kiedy w momencie, kiedy dochodzi do tej tragedii, która miała miejsce czwartego stycznia, w efekcie końcowym sąd mówi tak, są winni, natomiast kary no, praktycznie minimalne, uwzględniając również okres przebywania oskarżonych w areszcie, praktycznie dla organizatora jest to kara już odbyta, dla drugiego ewentualnie rok. No tak jak powiedziałem na wstępie, będziemy występowali o uzasadnienie pisemne i prawdopodobnie sprawa będzie kierowana do sądu kolejnej instancji. Natomiast jest to nas znowu skazanie na przeżywanie wszystkiego od nowa i cóż można powiedzieć tak na gorąco, że człowiek przestaje wierzyć w jakąkolwiek uczciwość, sprawiedliwość, kiedy pełnomocnik wykazał wprost winę osoby, która nie była na miejscu, odwołując się do opinii biegłych, które nie podlegają interpretacji, ponieważ były to wskaźniki, czy to wydychanym, czy toksykologiczne, czy w zakresie odniesionych obrażeń, gdzie wskazał, że go tam po prostu nie było, nie mógł się zaopiekować, że mataczył. Zresztą Wysoki Sąd również to określił, że oskarżeni mataczyli, mają takie prawo. I mimo wszystko wyrok jest i uzasadnienie, tak jak Państwo słyszeliście. Cóż można powiedzieć? Można powiedzieć bardzo dużo, ale to będą słowa na pewno nie nadające się do, do powtórzenia i, i przekazu, jak również nie chciałbym tutaj w emocjach wypowiedzieć czegoś, żeby potem y, organa ścigana jakby namierzałem je za zniewagę sądu czy, czy jakiejś instytucji państwa. Chcę zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz, bardzo ważną od początku. piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku zarówno pan premier Morawiecki, jak i ówczesny minister spraw wewnętrznych administracji Brudziński ogłosili, że przyczyną była nieszczelność piecyka, gaz i tak dalej. Z akt dokumentów wynika, że nigdy ten człowiek, który się miał opiekować dziewczynkami, nie był w stanie zagrożenia życia. Natomiast zostało to przedstawione, został on przedstawiony jako bohater, który ratował dzieci. Przypomnijcie sobie Państwo, o czym pisaliście, o czym mówiliście. Pracownik, który był bohaterem. O tym mówiono wszyscy. Biskup w niedzielę mszę za jego zdrowie odprawiał. Miał być podobno w stanie krytycznym, w stanie śpiączki. Z akt wynika co? Nigdy takiego stanu nie było.
Mało tego, ówczesny prokurator prokuratury okręgowej, pan Krzysztof Kozber, mnie i mojej małżonce w sobotę, jak byliśmy w prokuraturze, powiedział, że jest pracownik w stanie ciężkim, krytycznym. To samo powtórzył wszystkim rodzicom w poniedziałek. Dlaczego kłamał? Dlaczego od razu od piątego stycznia została stworzona legenda dla pracownika, który nigdy nie był ani w stanie zagrożenia życia i nie opiekował się naszymi dziećmi? Obiecałem swojej córce, że dołożę wszystkich starań, żeby winni ponieśli odpowiedzialność. I jeżeli zdrowie mi na to pozwoli, na pewno ta sprawiedliwość tych ludzi dosiągnie. Co może ojciec zrobić dla dziecka, które zginęło w takich okolicznościach? Ujawnić wszystkie okoliczności i zarówno jeżeli chodzi o śmierć Wiktorii, jak i również pozostałych dziewczynek, żeby coś państwo wyciągnęło z tego z korzyścią, żeby pana dziecko, pana państwi nie zginęło w takiej samej sytuacji. Bo to ma być oddziaływanie, o którym pani sędzia powiedziała. O czym tu mówimy? To są kpiny po prostu z instytucji państwa, z instytucji, a przede wszystkim ze zmarłych dziewczynek.